100 tysięcy krabeczków! Tyle nas tu jest, krabeczki. Dziękuję wam bardzo, kocham was z całego serca i z tej okazji Q&A z moją mamą. Tutaj są najczęściej zadawane pytania przez was. Lecimy. Pierwsze pytanie. Czy bycie youtuberką sprawia ci trudność w życiu prywatnym? Nie, wręcz przeciwnie. Bardzo lubię, jak do mnie podchodzicie w miejscach publicznych, to zawsze jest bardzo miłe, a nagrywki spokojnie godzę ze sprawami prywatnymi. Kolejne pytanie. Dlaczego postanowiłaś nagrywać na YouTube? Bo lubię tworzyć, a w przyszłości chciałabym śpiewać, a YouTube był celem od początku istnienia ekipy aquateam, z którą tworzę różne ciekawe projekty. Mój kanał ma za zadanie poprawić wam humor i dodać motywacji do działania.
Alesja ze słoikiem wyszła na balkon. Zaraz na dach wyjdziesz, co?
No oczywiście! Ogólnie mam dla was niespodziankę.
Okej, dobra, następne pytanie.
To super. Co zrobić, kiedy znajdę twój kamyk? Zrób zdjęcie lub filmik, oznacz mnie na story, a ja udostępnię. Potem pozwól mi podróżować dalej i pokażę, gdzie go chowasz i zobaczymy, kto go znajdzie.
Teraz się musiałam wygramolić na strych.
Alesja!
Idziemy na dach.
Jak ja tutaj dawno nie byłam!
Na kolejne pytanie. Nie?
Kolejne pytanie, dobra. Jak reagujesz na hejt?
O, no jak reagujesz?
A więc, nie reaguję, bo hejt zawsze był, jest i będzie i on jest tylko w internecie. Uważam, że hejtowanie przez internet to wyrzucanie z siebie złych emocji i to dotyka tylko osoby hejtujące, a nie osoby tworzące. Dlatego najlepszą podstawą jest brak reakcji. Zacytuję Wam Winstona Churchilla. Nigdy nie dotrzesz do celu, jeśli będziesz rzucał kamieniami w każdego szczekającego psa. Dlatego, krabeczki, nie poddawajcie się, jeśli ktoś z Was się śmieje. Hello! Z okazji 100 tysięcy mój tata specjalnie kosił trawę i napisał moje imię Aqualessia z serduszkiem, a po drugiej stronie jest aquateam z 4 gwiazdkami, bo piąta gwiazdka się nie zmieściła.
Ładnie tu u was.
To jeszcze nie jest gotowe, dlatego, bo trawa musi urosnąć. Jak będziemy dla Was kręcić odcinek z drona, to to będzie perfekcyjnie widać. Po prostu. A tutaj jest aquateam, jeszcze nie jest gotowy do tego, bo trawa jeszcze nie urosła, ale trzeba czekać.
Nice.
A teraz wielka niespodzianka, napiszcie mi w komentarzu, dlaczego lubicie mój kanał i imię. Wybierzemy najciekawszy komentarz, którego autor zostanie umieszczony na tym trawniku, co będzie pokazane na naszych kolejnych odcinkach z drona. Buziaczki! Właśnie nadchodzi burza, już pada deszcz, ale lecę z kolejnym pytaniem. Co robisz, jak ci się nie chce, a musisz iść na sesję? Sukces zawsze zaczyna się poza strefą komfortu. Nie osiągamy sukcesów, siedząc w swojej bezpiecznej strefie. Sukces jest tam dalej. Kiedy nic mi się nie chce, a muszę coś zrobić, staram się znaleźć małą motywację, która mnie poruszy. Czasami wystarczy myśleć o ciekawych efektach nowego projektu. Siadam sobie właśnie na literce L, którą pokazywałam Wam z dachu. Tej pięknej kwiatuszki urosły i piesek nawet przyszedł, bo chce posłuchać, jakie kolejne pytanie jest.
Tak, piękne kwiatuszki, no.
To lecimy!
Dawaj.
Od jakiego czasu nagrywasz? Nagrałam od około 3 lat. Na początku było mi bardzo ciężko, a teraz jest coraz lepiej.
Kolejne pytanie.
Kolejne pytanie.
O, chcesz też przeczytać? W jakim języku myślisz? Myślę po polsku, ale jak jestem w Francji, to mam coś takiego, że ciężej mi się mówi po polsku, ale dalej myślę po polsku. Mega dziwne to jest. Zapraszam Was do mojego tajemniczego ogródka. Leci kolejne pytanie. W jakim języku mówicie w domu? Z mamą mówię po polsku, z tatą mówię po francusku, więc jest totalny miks. Ale też często w jednym zdaniu mieszają się słowa polskie z francuskim. Na przykład mówimy tylko bizutki, bo po francusku całus to bizu. Kocham kwiaty z ogrodu i bardzo często je zabieram do domu. Po prostu popatrzcie na to.
No one są piękne, tak.
A pachną po prostu niesamowicie.
Te uwielbiam i...
Mama, możemy robić domowe akwaperfumy.
Okej, akwaperfumy, tak. <laughs>
Teraz już leję i wracam do domu nagrywać. Chodź, jak coś idziemy! Lecimy z kolejnym pytaniem. O, krabeczki już odliczają. Co szykujesz na 24 grudnia?
No, wow, co to będzie?
24 grudnia szykuję coś specjalnego. To będzie niespodzianka dla moich widzów, więc bądźcie czujni i gotowi na coś nieprzewidywalnego. Kolejne pytanie. W ilu językach mówisz? Mówię po francusku, po polsku i po angielsku i uczę też się hiszpańskiego. Losujemy! Czy jesteś bogata? Bogactwo tkwi w doświadczeniach i pasjach, które dzielę z Wami. Finanse to tylko część tego, co naprawdę liczy się w życiu. Jest dużo pytań o dom. Dom został zbudowany do projektu Aquateam i właśnie do tego, by tu nagrywać, pracować i robić zdjęcia podwodne. Czy jesteś z Polski? Jezu, czytać nie umiem. Moja mama jest Polką, mój tata Francuzem i mieszkam w Polsce, ale bardzo często podróżuję do Francji. Stąd filmy na moim kanale z Francji. Lecimy z kolejnym pytaniem. Co znajduje się w Secret Boxie? Secret Boxy wysyłam do moich widzów, czyli do Was, czyli do moich krabeczków, najkochańszych na świecie.
Jak wygląda?
I wybieramy te osoby z najciekawszych komentarzy. Znajduje się w nich kilka niespodzianek, którą jedną z nich mogę zdradzić. Jest to ten piękny kubek z krabeczkiem.
Tak, pokaż, to jest ten kubeczek, tak. Tak, z przodu jest taki, a z tyłu, pokaż z tyłu.
Powiedzcie w komentarzach, czy Wam się podoba.
Jest taki, tak. I jeszcze mamy czerwone, że środek jest czerwony.
Tak, czerwone. Już nie zdradzaj.
Także dziękujemy za wszystkie komentarze, ale tam jest dużo jeszcze ciekawych, fajnych rzeczy.
Niespodzianka.
Także czekajcie, czekajcie na przesyłeczki, całuski.
Kolejne pytanie. Jest już ich bardzo mało. Skąd wzięło się imię Alessia? A więc mój pradziadek był Włochem, stąd nazwisko włoskie Berenti. Imię też jest włoskie. Ile zarabiasz? Nie ma jednoznacznej kwoty, bo zarobki z YouTube i ze współpracy różnią się co miesiąc.
Ile zarabiasz?
Ale zawsze dążę do tego, by mój content przynosił satysfakcję i był inspirujący dla innych. To jest dla mnie najważniejsze. Co my tam jeszcze mamy? Czy jeździsz konno? Jeździłam, bardzo lubiłam ten sport, ale teraz mam inne zainteresowanie sportowe, ale może wrócę do tego sportu. To się okaże. Zostały nam jeszcze dwa pytania, a więc co my tutaj mamy? Do jakiej szkoły chodzę? Chodzę do szkoły Montessori. Jest to system bez książek i bez ocen, opracowany przez włoską lekarkę i pedagogzkę Marię Montessori. Pozdrawiam moją szkołę. Witam Was w naszym pokoju zwierzeń. Mamy ostatnie pytanie. Skąd pomysł, aby nazwać widzów krabeczki? Aqualessia to związek z wodą, a krabeczki mieszkają w wodzie. Poza tym wymyślam kiedyś subskrabuj i tam się krab pojawia. Dlatego widzowie to moje krabeczki, czyli wy moje krabeczki kochane.